Dzień dobry, nazywam się Mariusz i witam w pierwszym odcinku na kanale o finansach po prostu. Dzisiaj chcę się zająć tematem pieniędzy, ale nie jak je pomnażać, zarabiać, zwiększać, tylko zaczniemy od definicji, czym naprawdę są pieniądze. Co to takiego jest? Najprościej rzecz ujmując, pieniądz jest to zapłata wyrażona w walucie danego kraju, tutaj będą to złotówki, za czas i pracę wykonaną dla jakiegoś pracodawcy przy pracy na etacie, bądź dla klienta, który kupi twój towar, gdy masz własną firmę. Ponieważ nie można pójść do sklepu i powiedzieć, że chcę dwa chleby i masło i proszę dwie godziny mojej pracy, bo to jest bardzo wirtualne. Dlatego substytutem, czyli namiastką twojego czasu wykonanej pracy są albo cyferki w Excelu w banku, albo papierki z królami, albo okrągłe metalowe krążki zwane monetami. W naszym kraju się umówili ludzie i mają wiarę w to, że król Kazimierz czy inny Jagiełło na papierku coś znaczy. Tak naprawdę, na przykład mając pieniądze przedwojenne, no to one nic nie znaczą dzisiaj. Ale w tych czasach, co żyjemy, się umówiliśmy, że te pieniądze, które teraz są w wybiegu, no przepraszam, substytuty pieniądza, bo to nie jest czas, to są papierki bądź monety, są wartością twojego pieniądza, za które możesz wymienić na towary, czyli przyciągnąć inne towary, czyli pracę innych ludzi do siebie. Jest to wymiana. Towar za towar. E, ponieważ e, weszła cyfryzacja, świat się rozwija, e, pieniądze ulokowane w banku, czyli twój czas pracy ulokowany w banku jest na koncie. To jest coś takiego wirtualnego, coś, co nie istnieje tak naprawdę. Jak ktoś powie, nie istnieje, jak ja płacę codziennie z konta. Mówię, hola, hola. A temperatura istnieje? No tak, jest na termometrze. A widziałeś temperaturę? No nie. Bo tak naprawdę temperatura jest to zdolność do oddawania ciepła. Jak mam w domu napalone i mam dwadzieścia dwa stopnie, jak otworzę drzwi na klatkę schodową, gdzie jest dziesięć, no to ciepło ucieknie, ale co, temperatura z tym ciepłem ucieknie? No nie. Jeżeli to jest pewna zdolność do uciekania ciepła, tak samo konto to jest miejsce, z którego pieniądze mogą uciec, gdy otworzę drzwi kartą płatniczą dla mojej pracy. To tak, żeby sobie można było to wyobrazić.
Tak więc podstawa. Pieniądz jest to wartość Twojej pracy i czasu wyrażona w walucie danego kraju, która pozwala przyciągać za sznurki towary do Ciebie. Nie jest to banknot, nie jest to moneta, nie jest to aktywo. Jest to po prostu Twoja praca, którą powinieneś albo wykonujesz z należytą uwagą i dobrymi emocjami. Nie chciałbym powiedzieć, że z miłością, ale dajesz coś od siebie z chęcią, żeby to zrobić jak najlepiej. Czyli poświęcasz swój czas. A w naszym kraju przyjęło się, że to najczęściej jest osiem godzin przez pięć dni w tygodniu. Wyobraź sobie, że nie musisz tego robić. I te osiem godzin możesz siedzieć w domu, możesz się uczyć języków obcych, możesz czas spędzić z rodziną, możesz douczać się innych rzeczy, ale, że, ale nie będziesz mógł mieszkać, bo nie będziesz miał pieniędzy, żeby zapłacić czynsz, wodę, gaz, kupić pożywienie, dojechać do pracy i tak dalej. To jest właśnie problematyczne. Mieć czy być. Wracając do tematu. Tak jak Państwu już opowiedziałem, pieniądz to pewna wartość, ma pewną energię. Energia włożona w pracę u pracodawcy ma odzwierciedlenie w pieniądzu, który też ma pewną energię. Jak je wydajemy i jak to się układać będzie w przyszłości, w zależności od swoich przekonań, wychowania, miejsca, gdzie się żyje, to powiem już w innym odcinku. To, co jeszcze chciałem powiedzieć na temat pieniędzy. Nie da się opowiedzieć ani zmienić swoich zachowań, aby nie wpadać w długi, nauczyć się oszczędzać, nie rozumiejąc podstaw, tak jak się nie da zbudować domu bez fundamentów, nie da się nauczyć jeździć samochodem bez nauki zmiany skrzyni biegów, do czego jaki pedał służy. Tak samo nie da się dobrze zarządzać pieniędzmi, nie wiedząc, czym one są fizycznie. W następnych odcinkach będę chciał Państwu przedstawić inne tematy związane konta, lokaty, bitcoin, kryptowaluty, karty kredytowe, budżet domowy. Ale podstawą zawsze, proszę pamiętać, jest to, czym jest pieniądz. I samo wydawanie jest to w pewnym sensie oddawanie swojego czasu i swoich emocji, które są z tym związane, na rzecz innych osób, po to, aby coś otrzymać, to co one też oddawały. Patrząc trochę na to na, na płaszczyźnie fizycznej i energetycznej, jest to też pewna wymiana energii. Jednego towaru za drugi.
Aby było prościej, dlatego mamy pieniądze. I to, co jest w banku zapisane, i te papierki, i te monety, jest to tylko umowa między obywatelami danego kraju, że to ma wartość twojego czasu, który wykonywałeś pracę, i ta wartość możesz przenieść na inne rzeczy. I z tą myślą zostawiam Państwa do następnego odcinku. Dziękuję.